Trenerze, nie udał nam się wyjazd do Inowrocławia, mimo że do przerwy prowadziliśmy jeden do zera. Ostatecznie przegraliśmy z Kujawią Inowrocław dwa do jednego. Jak pan ocenia to spotkanie?
No niestety, błędy indywidualne w obronie spowodowały to, że przegraliśmy mecz, bo pierwsza połowa w naszym wykonaniu była bardzo dobra. Do tego przepiękna bramka Krzysia Wolkiewicza. Natomiast po przerwie trochę gra pod wiatr i, i, i tak jak powiedziałem, indywidualne błędy po, po bokach boiska naszych obrońców spowodowały to, że przegraliśmy spotkanie.
No właśnie, w pierwszej połowie mieliśmy jeszcze kilka sytuacji, gdzie praktycznie mogliśmy ten mecz rozstrzygnąć już w pierwszej, w pierwszej połowie. Nie udało się to. W drugiej połowie, tak jak pan mówi, błędy indywidualne, które dosyć często przydarzają się naszym obrońcom.
No niestety, niestety to kosztuje utratę bramki, bo jeżeli, jeżeli w polu karnym nie kryje się zawodnika i przegrywa się dośrodkowanie, no to co ten bramkarz ma zrobić? On szczęśliwie broni i za chwilę dostaje dobitkę i tak to wyglądało.
No właśnie, co teraz by trzeba poprawić, bo już nas następny mecz już za tydzień i trzeba jak najbardziej walczyć o kolejne punkty.
No tak, no to tutaj, tutaj trzeba by wrócić do pierwszej połowy. Jeżeli byśmy tak grali spotkanie jak, jak pierwszą połowę, bardzo mądrze, rozsądnie, to ta gra dobrze wyglądała, ale, ale no niestety, niestety troszeczkę zabrakło nam w środku pola lepszej gry po to, żeby się dłużej utrzymać przy piłce, a jakbyśmy byli dłużej przy piłce, to przeciwnik by nie był taki groźny.
No właśnie, szczególnie w drugiej połowie słabe zawody rozgrywał Dawid Lisek, który mimo wszystko został dziewięćdziesiąt minut na placu gry.
Niestety słabo grał, ale, ale nie mogłem zaryzykować z, z jego zmianą, bo wiedziałem, że Łukasz Przybyłek nie zagra więcej niż siedemdziesiąt minut, bo tak się z reguły dzieje, bo chłopak jest po dłużej, długiej przerwie i po prostu siedemdziesiąt minut wytrzymuje, tak się umawiamy, jak jest wykończony, no to, no to schodzi, a, a, a chciałem jeszcze wzmocnić z przodu, no niestety zmiana Pawlaka za Kononowicza nic nie wniosła.
Dobre zawody, póki przebywał na boisku, rozgrywał Damian Buczma, z kolei jego zmiennik Dominik Mucha grał dość słabo.
No niestety, Damian też Bardzo dobry występ dzisiaj, już ponad sześćdziesiąt minut i jestem z niego zadowolony, a niestety Mucha wszedł i praktycznie zmiany, które, które weszły, nie wniosły w zespół pozytywów.
No właśnie, ławkę na papierze mamy, mamy silną, ale w praktyce wychodzi to, że ta ławka nic nie wnosi na boisko.
No właśnie, no jest sztuką wejść na boisko na dwadzieścia dwadzieścia pięć minut i wnieść w ten zespół w coś, to wtedy, wtedy właśnie jest obraz tego dublera. No, nie każdy, nie każdy niestety potrafi dostosować się do warunków boiskowych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.